Witam moi kochani Natural Fit Passion i wracamy dzisiaj z sesją kulinarną. Widziałem, że wam się spodobało. Ok jest? Czy nie jest ok?
Jest, no jak najbardziej.
<laughs> Nigdy nie jest ok. Nigdy nie jest ok, moi drodzy, kiedy ja jestem na, e, w kadrze, bo tu powinna być w kadrze moja kochana żona. Ona ma piękną buzię i ona powinna to robić, ale ona ładnie trzyma. E, nie wiem.
A co ty masz na swojej buzi? Hello?
Nie wiem, kompleksy.
No, no to cicho bądź.
Może. Nie, żartuję, moi drodzy. Twarz jaka jest, taka jest, się nie zmieni. Ale zdrowie możemy zmienić, moi drodzy. W zdrowym ciele zdrowy duch. I dzisiaj zaczynamy. Że dzisiaj jestem tak podekscytowany, że tu wrzucam tymi składnikami. <laughs> Kochani, chlebek własnej produkcji bez mąki. Krótko zwięźle na temat samych ziaren. I prosty przepis, moi drodzy, tym, który będzie składnikiem, który będzie sklejał te nasze składniki, będą jajeczka. Więc, moi drodzy, samo zdrowie, jak mamy takie białe bułeczki często w domu spotykane i mamusia robi kotlety mielone i położy tak de, do miseczki z, e, miseczki z wodą, to po chwili jak patrzymy na tą bułeczkę, to powiększa swoją e, objętość trzykrotnie. To samo dzieje się w naszym żołądku, moi drodzy, a nam chodzi o to, żebyśmy nie spęczniali tego naszego żołądka, nie, bez żadnych spulchniaczy, bez żadnej chemii, bez żadnych wspomagaczy. Nam chodzi o wartości odżywcze, a wartości odżywcze jajka, moi drodzy. Samo już jajko oczywiście od gospodarza. E, źródło białka, źródło kwasów omega trzy i, moi drodzy, również źródło witaminy D trzy, które znajduje się w żółtku. Za chwilę tych jajeczek potrzebujemy dwa, cztery, sześć, siedem, mam osiem. osiem jajeczek, taka salatereczka i będę mówił, pokazywał co dalej. Więc, moi drodzy, jedziemy. Aby było tutaj zabawnie i, i e, pozytywnie.
Powiem ci, że dobrze się prezentujesz w tych filmikach kulinarnych.
Naprawdę?
Naprawdę, masz dryg do tego.
Mądry! Jeszcze, kochani, jak to potwierdzicie, to ja nie wiem, czy tutaj e, żona zacznie trenować na, na, na dworze, a ja będę tylko gotował.
Mhm.
Jeszcze kolejny ten e, kanał trzeba zrobić, jak dobrze zmywam.
Weź, bo aż mi wstyd.
No co? Nie, nie, no to jest element taki, że jak gotujemy, to i zmywamy chyba po sobie, tak czy nie?
No ale ty dużo zmywasz.
Moi drodzy, jako dostałem reklamę teraz. Jako dostałem reklamę od kochanej żony, także teraz będą mnie wszyscy zapraszać, a później będę po wszystkich zmywał. Moi drodzy, jajeczka mam wbite i teraz tak. osiem tych jajeczek, taka salatereczka, mniej więcej, jaka to jest pojemność, Klaudyś?
Trudno określić, wiesz? Nie, nie powiem ci, wiesz?
Mniej więcej, moi drodzy, może to być większe. Ważne o to, e, ważne jest to, aby miało to odpowiednią głębokość.
Lepiej większe, większą niż mniejszą.
Zgadza się. Moi drodzy, sól. Tu jest, pisze, pisze pieprz, ale tu jest wsypana sól. I już wam pokazuję, moi drodzy, jaką sól. Kochana żona zakupuje, tu mamy jedną, tu jest nowa akurat.
Na, e, sól różowa naturalna kłodawska z kopalni soli Kłodawa.
Sól kłodawska.
Moi drodzy, ta sól jest, pamiętajcie, wszystko co polskie, to uciekaj stąd. Już wie, że jest, nagrywamy i tu przychodzi. E, ta sól przebija wszystkie sole wraz z tą himalajską, tym bardziej, że nie wiemy, jak to kiedyś wcześniej e, Klaudia mówiła, że nie wiadomo, czy Chińczycy jej tam nie barwią, bo różne są, e, różne są mm, źródła, a nasza polska sól ma naprawdę bardzo dużo wartości, bardzo dużo minerałów, jest naprawdę niesamowita, możemy ją stosować również do e, napojów izotonicznych, czyli woda, e, troszeczkę szczypta tej soli, odrobina miodu naturalnego i pijemy. Jest to naprawdę niesamowity izotonik dla naszego organizmu po wysiłku.
Dokładnie. Źródło bioprzyswajalnych minerałów.
O! Żona pięknie powiedziała, więc ta sól. Szczypta, moi drodzy, trzynaście szczypta, dosypujemy troszeczkę do smaku, do tych jajeczek dosypujemy.
Nie szczypta, tak do smaku, nie?
Sprawnie, aby tutaj było to sprawnie robione. Kas, nie przeszkadzaj nam. I zaczynamy. I tutaj, moi drodzy, jakby nie było, to jest element treningu, czyli przedramię. Mężczyznom polecam, żeby zrozumiały, z, y, mężczyźni zrozumią, co te kobiety biedne, jak nie ma tych mikserów, co one przeżywają. Gehennę. Albo i nie. Tłuczemy tak, moi drodzy, aby do takiego może nie musimy tu ubijać, bo to nie, nie ubijamy białek, a nie, nie ubijamy żółtek. Po prostu tak do momentu, sami widzicie, aż e, te jajeczka zrobią się jednolite. Więc tutaj wbijamy, robimy, miksujemy.
Kasik? Co ty o tym uważasz? Co?
Myślę, że myślę, że jest ok. Moi drodzy, jak już mamy ubite jajeczka, dzisiaj krótko zwięźle na temat. Polecam Wam, moi drodzy, naprawdę niesamowity jest ten chlebek, dlatego że same wartości odżywcze. Pestki z dyni. Moi drodzy, wcześniej Wam mówiłem, olej z pestek z dyni jest niesamowitym źródłem kwasów omega trzy, do tego tłoczony na zimno. Jest takim, można powiedzieć, dla nas antyoksydantem przy diecie bogatej w tłuszcze, to jest niezbędnik w naszej kuchni. Moi drodzy, wsypujemy. Wsypujemy, tak naprawdę nie ma wyznaczenia, nie za dużo, będziemy dosypywać, moi drodzy, dlatego że miara jest taka. Za chwilę Wam wszystko wytłumaczę. Tu mamy siemię lniane. Siemię lniane kolejne, olej, e, olej z siemienia lnianego, zimno tłoczony, budwigowy, jest niesamowitym również e, dla nas składnikiem odżywczym, e, różnego rodzaju stany zapalne w tej diecie e, naszych jelit naprawdę e, bardzo szybko są e, właśnie leczone tymi olejami, nie tylko, ale i e, przywraca e, funkcjonalność naszych narządów wewnętrznych e, i naszą gospodarkę hormonalną. Pamiętajcie, że tłuszcze są bardzo ważne w naszej diecie, te tłuszcze zdrowe. I teraz tak, oprócz tego siemię lniane możemy zmiksować, a nawet nie miksować i możemy pić. To e, w kolejnych odcinkach Wam pokażemy. Teraz tak, to mamy. Tutaj, moi drodzy, dla urozmaicenia orzechy. Wiadomo, że orzechy są bardzo zdrowe. Tu mamy, moi uczniowie już znają ten pojemnik, bo często go zabieram ze sobą. Więc tutaj mamy migdały.
Mhm.
E, całe w łusce. I teraz bierzemy, miksujemy, blendujemy to. Jeszcze chwila, jeszcze nie, jeszcze chwila, jeszcze nie. Potrząsamy dla szybszej, dla szybszego efektu.
Ojej.
Orzechy są z reguły w miarę mokre, więc musimy tutaj, aby się ładnie to zmieliło. Mamy już ok. Zobaczcie, teraz trząchamy. Tutaj aby to spadło na dół. Rozkręcamy i zobaczcie sami, moi drodzy. Tak wyglądają, widzicie? Taka, można powiedzieć, jakby papka delikatna jakby się zrobiła. Wsypujemy. U!
Ona jest bardzo smaczna.
Bardzo smaczna.
Można zabierać do pracy.
No, moi młodzi bohaterzy już próbowali i, i e, potwierdzają.
I do szkoły.
Pestki słonecznika, moi drodzy, kolejna. Źródło błonnika, źródło e, dobrego, dobrych białek, witamin z grupy E, czyli witamina młodości, witaminy z grupy D również. Jak najbardziej te ziarna są e, dla nas. Moi drodzy, ja tutaj taki przykład da, e, pokazałem. Tu są migdały, wy możecie robić po swojemu. Zamiast, znaczy do tych składników możemy dosypać jeszcze sezam, możemy dosypać sobie na przykład nasiona chia również, tak? Mamy teraz tak, tyle tych składników i zaczynamy to mieszać. Zobaczcie. I teraz tak, jak to ten przepis rozpoczęła yy, kochana Klaudyna. I to ona pierwsza zrobiła ten chlebek, który mi mega smakował. I teraz tak. Później powiedziałem, że chcę sam robić, bo wiadomo, że nie zawsze Klaudia też może, więc powiedziała do mnie tak: pamiętaj, dosypuj składniki w takich proporcjach, aż do momentu, kiedy będzie ci ciężko mieszać. Po prostu. Kiedy ta konsystencja zrobi się taka, że będzie po prostu nam ciężko mieszać. Na razie, tak jak widzimy, jest tego, widzicie? Na razie jest spokojnie. Mieszam bez większych e, trudności, problemów.
Problemów. Mhm.
Także w ten sposób. I teraz tak, pamiętam, czego wsypałem mało, więc dosypuję e, pestki słonecznika.
E, dosypię, moi drodzy, siemię lniane, dlatego że siemię lniane jest mega zdrowe i nie jest e, zbyt drogie, więc naprawdę polecam, moi drodzy, siemię lniane. Wszystko to jest takie sypanie, wiecie, nie za dużo, pamiętajcie, nie przesadzić, dlatego że cały czas dozujemy, cały czas badamy e, sytuację, jaką mamy tutaj w tej miseczce. Unoszę, żebyście widzieli, i cały czas po prostu mieszam. Widzicie, już konsystencja zaczyna się robić, gęstnieje, ale cały czas to nie jest jeszcze to.
Już gęstnieje, nie? No jeszcze nie, jeszcze można dosypać.
Jeszcze możemy dosypać.
Pestek na przykład dyni.
Na przykład pestki z dyni. Yy, oprócz yy, właśnie tego, moi drodzy, teraz zobaczcie. W międzyczasie po, yy, porozmawiajmy. W takim chlebku, w takim chlebku mamy naprawdę tyle wartości odżywczych. Jest to niesamowite paliwo, do, yy, paliwo dla sportowców. Dlaczego? Dlatego, że moi drodzy, jest tutaj naprawdę ogrom białka. Same zobaczcie, siedem jaj, osiem przepraszam. Zobaczcie, ile to jest białka naturalnego. Pestki z dyni na sto gram, możecie sobie przeczytać, mają naprawdę piekielną ilość białka roślinnego, też bardzo wartościowego dla nas. E, oprócz, e, o, oczywiście nie ujmuję tutaj wszystkich dobrych tłuszczy, które właśnie e, te pesteczki posiadają. Pestki słonecznika również, migdały, no, nie, nieważne gdzie kupujemy, migdały na sto gram, białka mają dwadzieścia cztery gram.
dwadzieścia.
E, tłuszcze, e, moi drodzy, e, tłuszcz dwadzieścia, w stu gramach czterdzieści dziewięć.
Coś koło.
Zobaczcie, ale tłuszcze dobre, tak? Pestki z dyni, jak tutaj Klaudia powiedziała, dosypujemy.
Aha, jeszcze zapomnieliśmy wspomnieć, że już nastawiliśmy piekarnik na około sto siedemdziesiąt stopni.
Piekarnik nastawiony na temperaturę sto siedemdziesiąt stopni, tak ustawiła Klaudyna. I teraz trochę cały czas mieszamy, moi drodzy. Zobaczcie, ile się tego robi. I teraz tak, jak już oczywiście połączymy to na dwie części, dlatego że kiedy włożymy, to będziemy musieli na chwilę e, kamerę wyłączyć na ten czas, który Wam za chwilę podamy. I wyciągniemy chlebek, zaprezentujemy Wam. Naprawdę, moi drodzy, uwierzcie, że ten chlebek je się tydzień czasu. Tydzień czasu to dla całej rodziny tydzień czasu. E, dlatego, że jedna kromka jest tak pełnowartościowa, że naprawdę e, jest to aż zdumiałe. Nie ma tutaj mąki, więc nie ma tutaj e, różnego rodzaju środków toksycznych, bo wiadomo, że no mąka teraz nie jest e, zdrowym produktem, niestety. E, biała mąka. Więc no o tym trzeba pamiętać. A tutaj mamy chlebek, który nie ma ani grama mąki. Dosypałem sobie jeszcze pestek, e, nie pestek, tylko nasiona e, siemię lniane. Tak jak powiedziałem, tutaj wygustujecie, moi drodzy. Możecie zmielić sobie orzechy włoskie, możecie dodać. Ja dodałem dzisiaj migdały, są też orzechy laskowe. To jest wasze uznanie, to co najbardziej lubicie. Ktoś lubi na słodko, chociaż ja nie do końca polecam. To może dodać oczywiście jakieś tam rodzynki, różne żurawiny dokładnie.
Żurawinę.
Ale tutaj my robimy typowo taki e, białkowo-błonnikowy, e, bardzo mega zdrowy chleb.
Też suszone pomidory pokrojone.
Można oczywiście, jak najbardziej. Dodamy jeszcze troszeczkę e, pestek słonecznika.
Słonecznik, słonecznik, słonecznik i mieszamy. Moi drodzy, już zaczyna się właśnie robić fajna konsystencja, więc oczywiście tutaj nie panie, tylko panowie, mężowie, chłopacy mieszają. Niech tutaj trenują bicepsy, przedramiona, stawy nadgarstkowe.
Dobra, już konsystencja jest chyba spoko. Mhm.
Zobaczcie, tak to wygląda. Oczywiście dobrze wymieszać, moi drodzy, jest to bardzo ważne. I za chwilę będziemy to przelewać na e, foremkę, którą włożyliśmy wcześniej e, papierem. Papierem do pieczenia, tak? Foremka jest już przygotowana, piekarnik również już jest nagrzany. E, jaki czas, e, Klaudia, jest tego? E, całej Około czterdzieści minut, moi drodzy.
Około czterdzieści minut.
Tutaj nie ma problemu, można piekarnik w, w trakcie otwierać i przyglądać się. Tutaj nie ma, że ciasto nie wyjdzie, nie ma tutaj drożdży, nie ma tutaj żadnych innych cudów. Jest to bardzo prosty przepis, a bardzo naprawdę zdrowy i bardzo e, szybki w przyrządzeniu. Zobaczcie, tutaj mamy tą salotereczkę i zaczynamy przelewać. Zobaczcie, jest to gęste. Takie właśnie być powinno, takiej konsystencji. Oczywiście za chwilę będę to formował ładnie na naszej foremce.
Też łyżkę.
Tutaj Klaudyna mi pomaga, pomimo że musi robić dwie rzeczy naraz. Więc łyżeczka wykładamy i rozprowadzamy ładnie, równomiernie.
Dociskamy do krawędzi.
Otóż to, tak jak tutaj właśnie, tak jak pani Klaudia każe, ja tylko wykonuję. W trakcie, w trakcie, yy, moi drodzy, lubię gotować, naprawdę, kochani, ko lubię, lubię gotować, lubię robić e, jedzenie, szczególnie lubię, kiedy smakuje moim bliskim, a że moją najbliższą osobą jest moja kochana żona, na razie.
Ale naprawdę masz talent do gotowania. Dobrze doprawiasz.
I oczywiście wszyscy ludzie o dobrym sercu są moimi bliskimi, wszystkich zapraszam do nas na degustację takiego chlebka. Teraz tak, rozkładamy sobie tutaj ładnie, równomiernie. Pozytywna energia, przyglądamy się. Natural Fit Passion, dalej prosimy.
Wiesz co, ja ten chleb robię w pięć minut, nie? A już jest czternaście minut.
Kurczę.
Ja nie wiem, jak to...
Ale, no bo ja z widzami naszymi kochanymi rozmawiam.
Ty wiesz, pokazujesz biceps, wiesz.
Rozmawiam, e, ładuję ich pozytywną energią. Moi drodzy, tak wygląda e, nasz chlebek bez e, mąki.
Tak.
I, moi drodzy, wkładamy sobie to do piekarniczka rozgrzanego.
Ślicznie.
W ten sposób zamykamy. Moi drodzy, widzimy się za około czterdzieści minut. To jest wszystko. Kiedy będziemy widzieć się za czterdzieści minut, będziemy wyłożymy te nasze cudo, pokroimy, zaprezentujemy. Moi drodzy, gotujcie z Natural Fit Passion. Trenujcie, gotujcie, żyjmy zgodnie z naturą. Pozdrawiam i za chwilę widzimy się. Jeszcze nie, jeszcze nie pozdrawiam, jeszcze nie mówimy papa. Widzimy się za chwilę, moi drodzy. A więc, moi drodzy, po czterdziestu minutach, nawet niespełna, moi drodzy, bardzo polecam, abyście zaglądali i po prostu e, chlebek jest zrobiony, kiedy jajeczko jest ścięte, czyli po prostu kiedy widzimy, że jest twarda skrupka z góry, czyli te trzydzieści minut jest taki minimum na w temperaturze sto siedemdziesiąt stopni i oczywiście termoobieg, tak? Jak najbardziej wskazany. To jest e, ten czas już um, e, upłynął. E, trzydzieści pięć minut z tego, co tutaj widzę. I moi drodzy, wyciągamy nasz chlebek, także za chwilę będziemy obserwować, co nam tutaj wyszło ciekawego. Oczywiście ręczniczy, żebyśmy się tutaj nie poparzyli. O, zobaczcie. Uj. Tak to, moi drodzy, wygląda. Nawet popękał. <laughs> Naturalny chlebek. I teraz tak. Wyciągamy z y, pojemniczka, z foremki. Układamy na... Może gorąca Klaudyna. E, dobrze. Oczywiście, zobaczcie, tak wygląda chlebek. Oczywiście, moi drodzy, powinien sobie przestygnąć, dlatego że mm, wiadomo, że na gorąco może się delikatnie rozwalać, ale jakby nie było, moi drodzy, jest to chlebek niesamowicie zdrowy. Ja nie mam tutaj do prezentacji, mamy może, e, kochana moja, mm, wagę do, e, do produktów? Nie mamy.
Nie, nie mamy.
Moi drodzy, możecie mi wierzyć, o, ten chlebek ma minimum dwa kilogramy. Ja czuję, naprawdę. Ma minimum dwa kilogramy. Taki mały chlebek. Żeby, już nie chcę na tą ludzką wagę go kłaść, bo to nie o to chodzi. Ale naprawdę, słuchajcie, jest mega ciężki. Tak naprawdę jest to niesamowite źródło dla nas pełnowartościowych białek, tłuszczy i błonnika, który jest nie, nie, niesamowicie zdrowy i potrzebny dla naszych narządów wewnętrznych, szczególnie jelit, oczyszcza nasze jelita ze złogów. Ja postaram się kawałeczek ukroić. Jest. Widzimy tutaj te kawałki, te plamki, to są właśnie kawałki tutaj nie e, udało mi się dobrze rozmieszać e, orzechów e, migdałów, także to są te właśnie migdały zmielone. E, tak wygląda, moi drodzy, jest naprawdę, ja trochę położę, bo trochę się kruszy.
Ta mała kromeczka, e, moi znajomi, moi bliscy, których często częstowaliśmy, e, częstowaliśmy, bardzo chwalili sobie, jest niesamowicie, kochani, pięknie pachnie, niesamowicie aromatycznie, nie ma tutaj ani grama mąki. Wszystko to, co skleja tutaj te składniki, to jest e, po prostu, to są jaj, e, jajka. No i taki chlebek może stać bardzo długo, moi drodzy. E, w papierze oczywiście, nie w folii, a w tym papierze, w którym właśnie go piekliśmy. Stoi sobie i jedna, dwie takie kromeczki, moi, moi drodzy, niesamowicie kaloryczne, ale te kalorie są naprawdę nie puste, tylko bardzo potrzebne dla naszego organizmu. Pozwolę sobie spróbować. Coś wspaniałego. A my tutaj skosztujemy kochanej mojej Klaudii.
Mm, bardzo dobre.
Moi drodzy, własnej, domowej roboty chlebek bez mąki, z samych ziaren. Tutaj zastosowaliśmy, jeszcze raz przypomnę, pestki słonecznika, pestki e, dyni, siemię lniane plus zmielone migdały. Pełnowartościowe, wysokobiałkowy, naturalny, bez konserwantów, bez żadnych dodatków. Niesamowity chlebek, który, no aromat coś wspaniałego, nie możecie tego poczuć, ale moi drodzy, zapraszam, wypróbujcie. W razie pytań proszę pisać. A naszych bliskich zapraszamy do nas na degustację, jak macie ochotę. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy, życzę smacznego. Taki chlebek możemy jeść z dodatkami teraz tylko masełko, grubo, no oczywiście naturalne, jakąś wędlinkę czy jakiś e, twarożek. Mamy pełnowartościowe śniadanie. To może być sałatka, jakiś szczypiorek, pomidor. Moi drodzy, w nas siła, siła w naturze. Pozdrawiam serdecznie, Natural Fit Passion. Dzisiaj był chlebek, także pozdrawiam serdecznie.